Witam na moim kanale. Chciałbym Wam pokazać, jak obecnie wygląda studnia, którą wierciłem w tamtym roku. W tamtym roku wierciłem w późnych miesiącach, więc stan wody gruntowej był niski. Studnia jest do wody praktycznie podskórnej. W miesiącu sierpniu chyba w tamtym roku wierciłem, więc poziom wody był bardzo niski. Niemniej wykryłem warstwę tą największego napływu wody podskórnej. Ona się znajduje na tym terenie na głębokości 4,25. Dlatego włożyłem rurę 8 metrów długości, średnica 160 mm i na głębokości powyżej 4,25 nawierciłem na długości jakieś 20 cm, nawierciłem gęsto otwory 3,5 mm. Włożyłem rurę 8-metrową i w tej chwili wiosną było dużo wody i teraz stan się obniżył, bo już zaczyna się robić sucho. Niemniej wody codziennie mogę wypompować 50 litrów. Ale to jest maksimum, bo później trzeba było czekać kilka godzin co najmniej, żeby następna woda napłynęła. Używam pompy śrubowej, takiej jak tu. Pompa jest zanurzona do dna. Teraz ją wpuszczę. No, tu od razu zamontowany kabel, sznurek do wyciągania. Puszczam. Już pompa jest w wodzie, zanurza się w tej chwili. I pompa jest już na dnie. Mam akumulator i podłączam sobie przewody. Tu mam zakopaną beczkę do połowy i tak płynie woda. No teraz się troszkę zmąciła, dlatego że rzuciłem pompę, ale normalnie woda jest bardzo czysta.
I pompuję sobie tutaj właśnie do tej beczki wodę. Mam na stałe zrobione, tylko akumulator chwilowo odczepiam. Teraz odczepię, bo jest pełno wody. Od beczki mam wyprowadzony drugi wąż. Mogę sobie włożyć drugą pompę tu do beczki. I wąż jest prowadzi do beczek, które są na pagórku. Taka moja wieża ciśnień. Teraz pokażę może z bliska jeszcze. O, tutaj pokażemy. Rura jest tam, przykryta dekielkiem. Wąż, przewód, wszystko tam jest. 60 cm jeszcze taką wnękę zrobiłem. To jest potem przykrywane deskami. Całość jest zakrywana deskami. Tu sobie zrobiłem zabudowę. W przyszłości jeszcze będzie na stałe podłączone, bo tutaj jest panel solarny. Można by było akumulator ładować z panela i sobie po prostu już tak na stałe zrobić. I woda z tej beczki jest właśnie pompowana drugą pompą, którą wkładam i wędruje do wieży ciśnień. Strumień pokażę w innym filmiku, na razie nie będę się skupiał na strumieniu. Także tak wygląda studnia. Tak jak mówiłem, 50 metrów wody dziennie. Rura jest pojedyncza, 160 mm. Dlaczego? Dlatego, że tutaj jest gleba gliniasta i żadne filtry, żadne siatki nie zatrzymają tego osadu, który w tej wodzie się znajduje. I po prostu nie ma sensu. Woda... No ja i tak mam wodę tutaj czyściutką, ale jak nakręcę jeszcze filmik o pierwszej mojej studni, to tam woda jest bardzo brudna, ma bardzo dużo osadu. Natomiast tutaj woda, z racji tego, że otwory są na długości tylko w tym miejscu, gdzie jest ten największy przepływ wody podskórnej, dlatego woda jest raczej czysta i nie wymaga i po prostu to by nie zdało egzaminu, gdyby zastosował filtry. A w tamtej starej studni włożyłem dwie rury niepotrzebnie. To tylko zmniejszyło mi ilość wody, którą mogę wypompować i tak to po prostu wygląda na tym terenie. Trzeba zawsze uwzględniać teren, na jakim się wierci studnię.
Kiedyś jeszcze pokażę Wam filmik, nakręcę na temat mojej piwniczki. Piwniczka niestety jest jeszcze niewykończona, dlatego że miała być jeszcze ładna attyka do tego, jak na ruiny średniowieczne przystało, ale na razie jest tak, jak jest. No i tak to na mojej działce wszystko wygląda na razie. I to tyle by było na ten filmik. Dziękuję bardzo.